Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Westland. Dzisiaj odwiedzimy sobie obóz zimowy. W sumie wszystkie trzy, ale ten obóz kamienny i międzyrzecze to tylko z tej głównej skrzyni wam pokażę, bo dzisiaj poszukujemy tych nowych materiałów, które są potrzebne na sojusz do budowy budynków, czy też ulepszeń. Zobaczymy, co trafimy, bo na pewno można tu trafić, nie tylko w wydarzeniach czasowych. Także wchodzimy, no to zaczynamy. Oczywiście zbierajcie sobie też tu klon, no bo teraz wszystko jest potrzebne, nie tak jak kiedyś. Co nie było potrzebne, nie zbierało się. Teraz nauczyłem się, że trzeba wszystko zbierać, naprawdę, bo na pewno do czegoś się przyda. Jak wiecie, na sojusz do tych budynków ile wszystkiego potrzeba. Okej, skrzynię sobie wszystkie przeszukamy. Dobra. Na razie biorę to, co najcenniejsze. Biały ryś. Ojej. Ten mnie atakuje. Bo nie mam tyle odwagi. Zobaczcie, dodałem sobie do szybkości ataku. Miałem to zmienić, bo tylko dlatego zmieniłem na szybkość ataku, bo chciałem kanion prób zrobić jak, wiecie, jak najdalej dojść w tych falach. No bo tam jak oswajamy te zwierzęta, one długo nie żyją, tak? Nie wytrzymują. A szybkość mi się bardzo przydała przy tych moich broniach. Bardzo szybko się zabijało, tak? No i jakoś tak miałem zresetować, dodać i jakoś się zapomniało. Dobra, ja sobie tu potem pozbieram z tych przeciwników.
Tutaj, ok. I mamy już wejście do jaskini. Widzicie, jaki szybki jestem? Szybszy niż oni. Bardzo szybko się strzela. Dobra, idziemy. Biedne pieski. No i dobra. Prawie cały wyczyszczony. Bardzo szybko. Mamy tubę, ale taką zwykłą. Poziom planu drugi. Torba zielarza. Okej, czekajcie, to tak zrobimy. Jeszcze tu żelazo sobie przyjdę. Zbiorę. No ale jestem ciekaw, czy coś trafimy z tych nowych materiałów. Czy może kawę trafimy? No dawaj. O, tak samo ubrani, tylko on ma tą fajną czapkę. Też ją chcę mieć. Może w końcu trafię. Czekaj, otwieram. Uspokój się. Nie da spokojnie otworzyć. Pomożemy. Idź. Kobitko sobie. No i patrzymy. Nie ma. Tu nic nie ma nowego. Mam przenośnik jakiś. Można wytwarzać. O! To się przyda na pewno. Plus jedną sztukę przedmiotów jednocześnie. No dobra, lecimy do dwóch kolejnych. Wiadomo, że te rzeczy nie będą wypadać za każdym razem. No ale na pewno się trafiają.
Okej, tu chyba wszystko już. Tu coś mamy jeszcze? Nie ma już drzewa, dobra, to lecimy.
No niestety, nie udało się nic trafić w trzech obozach. I miejsce strzelaniny dzisiaj odwiedzałem, też nic nie było. Powiem tak, co jak co, czy to będą deski, czy blok granitowy, czy tam liny. Z tym nie ma problemu, bo można to wszędzie zdobyć. Ale powiem wam, że będzie problem właśnie z tymi nowymi materiałami. Czy to koc, karty do gry, detonator i tym podobne. O, za 6 godzin mam atak. No kiepsko na razie to widzę, powiem wam. Nie wiem, jak inne wydarzenia czasowe, bo jeszcze od aktualizacji nie pojawiło mi się nic. Tylko miejsce strzelaniny, a tak to nic poza tym. Także widzicie, jak to wygląda. Moim zdaniem troszkę słabo. No ale z czasem pewnie dodadzą, że częściej będą, wiecie, wypadać. Tak jak ze wszystkim. Tak jak ze wszystkim. Czy to w piątej kategorii były surowce, ciężko było zdobyć, teraz to i wypadają coraz częściej. Tutaj, gdzie teraz byłem, widzieliście, no znalazłem części niklowane, sztabki stopu na broń, także nie jest źle. Dobra, to tyle w tym odcinku. Do usłyszenia już w kolejnym. Cześć!